Cześć, jestem Mateusz z grupy studenckiej Ticzer. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Chemia na co dzień z firmą Pol-Aura. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tetraboranem sodu. Serdecznie zapraszam. Nazwa zwyczajowa tetraboranu sodu to boraks. Jak widzimy, boraks jest białą, stałą, sypką substancją, którą możemy tutaj zaobserwować na naszym szkiełku zegarkowym. Jak widzimy, rzeczywiście jest biały i jest sypki. Zobaczmy zatem, jak rozpuszcza się w wodzie. Zawartość szkiełka zegarkowego wsypię teraz do zlewki i spróbuję wymieszać. Jak widzimy, podobnie do kwasu borowego, słabo rozpuszcza się w wodzie. Sprawdźmy, czy podobnie jak kwas borowy barwi płomień na zielono. Boraks jako sól kwasu borowego ma podobne do niego właściwości. Między innymi może posłużyć do odkażania powierzchni bądź do zwalczania insektów. Może również posłużyć do odstraszania mrówek bądź gryzoni, ale nie tylko, ponieważ ma swój udział na przykład w produkcji wybielaczy. Co więcej, sam tetraboran sodu, czyli boraks, może zostać wykorzystany zamiennie jako proszek do prania, tak zwana zielona chemia. W innym przypadku ta tak zwana zielona chemia może mieć swój udział w innych reakcjach chemicznych, jako katalizator, tak zwany zielony katalizator. Powtarzam cały czas zielony, zielony, zielony. Co mogę mieć na myśli? Otóż zielony, czyli neutralny dla środowiska, który nie powoduje żadnych złych konsekwencji. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do zainteresowania się boraksem, który zdobywa coraz większą popularność, zważywszy na zmiany klimatu. A tymczasem bardzo Wam dziękuję. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, skomentowania i zasubskrybowania tego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.